Cześć, ja się nazywam Pater, a jak już wiecie po tytule, w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak podkręca się kartę graficzną. Do tego będziecie potrzebować takich programów jak M S I Afterburner, FurMark, O C C T, Superposition Benchmark lub, e, Valhalla Benchmark. To w zależności, który wolicie. E, Valhalla Benchmark jest troszkę starszym benchmarkiem, a Superposition jest nowszym i obsługuje też, e, testowanie dla V R. No i tak, wchodzimy pierwsze w M S I Afterburner. Ja tutaj wybiorę ten, e, podstawowy profil i jak widzicie, normalnie, e, potrzebujecie tak, potrzebujecie temperature limit, potrzebujecie, e, power limit, temperature limit, core clock, memory clock i to by było na tyle, co Was interesuje. Gdyby Wasza karta nie ogarniała na przykład, e, wentylatory stały się głośne, no to wtedy fan speed bierzecie na ustawienia i możecie sobie tutaj, e, sami odklikujecie auto i możecie sobie ustawić, e, od dwudziestu pięciu, tak jak w moim przypadku jest, do stu nawet. No ale zajmijmy się teraz samym, e, power limitem i temperaturą limit. Jak widzicie, tutaj macie, jak przesuwacie czy power limit, czy temperaturę limit, to automatycznie przesuwacie dwa suwaczki. I tutaj jest, e, delikatny problem. Co tutaj macie zrobić? Klikacie, e, taką zasuwkę, taki, e, musicie to odczepić i wtedy możecie każde po kolei. No i tak, power limit bierzecie na maksa, w moim przypadku jest to sto trzynaście. No i temperaturę limit najlepiej jest ustawić na osiemdziesiąt pięć stopni. To oznacza, że po osiągnięciu osiemdziesięciu pięciu stopni karta graficzna będzie zbijać, e, taktowanie i będzie starała się zrzucać temperatury. I teraz tak, macie crawl, e, core clock i tutaj musicie, jak macie w przypadku moim na początku było zero, to tutaj, e, zmieniacie plus trzydzieści, plus trzydzieści wpisujecie, zatwierdzacie tutaj, tego nie ruszacie, tutaj macie na zero lub jakieś tam megaherce swoje, bo w zależności od karty mogą być to pokazane już standardowe jakieś tam megaherce, e, i po prostu dodajecie do tej liczby, którą macie, tak samo czy w core clock, czy w memory clock, czyli tutaj jest rdzeń, pamięć rdzenia, taktowanie rdzenia, a tutaj jest, e, pamięć, e, taktowanie pamięci. E, no i tutaj plus trzydzieści zatwierdzacie I e, tutaj sobie bierzecie zapisz i zapisujecie dany swój profil. Jeżeli zapiszecie ten profil, zaznaczacie jeszcze tutaj Startup, żeby wam się to włączało i możecie uruchomić jeden z tych programów, na przykład Furmark, O C C T, Superposition czy Valley. No i teraz patrzycie, czy najlepszym sposobem jest przetestowanie w Valley. Wtedy e, bierzecie ten benchmark, odpalacie. Benchmark wam się uruchomi, tutaj wpisujecie e, najlepiej e, Basic, Extreme, żeby było jak najmocniej i Run. Wtedy on się wam uruchomi, przejdzie wam benchmark i musicie sprawdzać, jakie są temperatury, żeby nie były za duże, żeby też nie spalić tej karty, no i czy nie ma żadnych artefaktów i innych tego typu rzeczy. No i jeżeli nie ma, no to bierzecie znowu do trzydziestu, znowu plus trzydzieści, czyli sześćdziesiąt i zatwierdzacie i znowu benchmark. Najlepiej jest zrobić Furmarka, później zrobić Valley benchmark i e, wtedy będziecie wiedzieli, jak wam karta chodzi. Jeżeli wyrzuci wam blue screena, jeżeli wyrzuci wam cokolwiek e, niepokojącego, czyli jakieś artefakty na obrazie czy coś, to wiecie, że musicie to zmniejszyć. Nie musicie zmniejszać o trzydzieści, możecie zmniejszyć o pięć na przykład, możecie o jeden i wtedy się tak po kolei bawić. Najlepiej jest dodawać plus trzydzieści na e, rdzeniu. Wtedy e, o wiele to jest e, sprawniej nam to idzie. Natomiast jeżeli chodzi o memory, to bierzemy plus pięćdziesiąt. Tak najlepiej jest brać plus pięćdziesiąt. Znowuż zatwierdzamy, tutaj sobie zapisujemy nasz profil i tak samo Furmark, Superposition lub Valley benchmark. No i sprawdzamy, jak to wszystko wygląda. Temperatury. Jeszcze e, można sobie, jeżeli chcecie na grach, to wchodzicie w ustawienia. Tutaj macie ten znaczek do ustawień. Bierzecie e, tutaj, oczywiście musicie zaznaczyć tutaj e, te dwa e, haczyki, e, Drive Control and Monitor, to musicie mieć, to musicie i to musicie mieć. I też musicie mieć, jeżeli chodzi o benchmark, o monitoring, e, to tutaj wchodzicie tu, monitoring i zaznaczacie temperaturę G P U. Ja sobie akurat tutaj sam nazwałem. Musicie to zaznaczyć, musicie to zaznaczyć, e, zużycie pamięci, taktowanie rdzenia, taktowanie pamięci. No i interesuje Was te wszystkie temperatury, więc to zaznaczacie tu. E, klikacie pokaż na O S D I pyk, zastosuj i macie to, e, zastosowane. Teraz musicie jeszcze, e, nie interesuje Was, e, core voltage, gdyż możecie spalić kartę, jeżeli nie wiecie, jaką ustawić, więc tego generalnie Was to nie interesuje. Teraz tak samo z tym i ustawiacie najpierw to, jak będzie do maksa, czyli na przykład będziecie widzieć, że tutaj już jest limit, e, no to wtedy przechodzicie do tego i ustawiacie plus pięćdziesiąt, jeżeli plus pięćdziesiąt u Was jest dobre, no to bierzecie plus sto, zatwierdzacie i tak dalej, sprawdzacie. Później znowu sto pięćdziesiąt, jeżeli jest dobre. I tutaj znowuż w moim przypadku dziewięćdziesiąt to jest max i tu mam akurat max ten. E, I tak to wygląda, jeżeli chodzi o podkręcanie karty graficznej. Tak samo możecie przy O C C T sobie tutaj sprawdzić. On, e, powinien wyłapać Wam błędy. Raczej to jest program typowo taki procesorowy, że bardziej, e, sprawdza Wam procesor, ale możecie też tutaj ustawić sobie, e, waszą kartę graficzną i wstawić sobie na przykład ciągły, czasowy, wstawić na przykład na trzydzieści minut, najlepiej tak. Wtedy patrzycie, jakie są temperatury tutaj, e, na waszej karcie graficznej, czy macie dobre temperatury, czy jednak za wysokie te temperatury i ustawiacie do tego. Najlepiej jeszcze później na sam koniec odpalić gry, które najczęściej gracie. Oprócz C S K, bo to jest bardziej gra procesorowa, bardziej chodziło o jakieś gry typowo takie graficzne. I, y, podkręcanie, jeżeli macie tutaj na przykład pokazane, że macie na przykład, nie wiem, tysiąc sześćset megaherców, no to tak samo, do tej liczby doliczacie trzydzieści na, e, pamięci, na rdzeniu pamięci i na memory clock, czyli, e, na rdzeniu, e, p-, pamięć zwiększacie plus trzydzieści, a tutaj na, e, memory, czyli na pamięciach zwiększacie o pięćdziesiąt, więc tutaj sobie doliczacie plus pięćdziesiąt. I tak wygląda cały, e, cały M S I Afterburner. Tutaj możecie kliknąć O C, ale to automatycznie wam ustawi, sprawdzi, jaki jest maksymalne, ale tego generalnie się nie poleca, bo w moim przypadku akurat to niedobrze działało, więc tutaj akurat tego wam nie polecam. I tutaj macie temperatury. Jeżeli właśnie o, zainstalujecie M S I Afterburner, to dodatkowo macie tutaj Riva Turner Statistic Server i klikacie tutaj Start in Windows i tutaj Show on Screen Display, OK.
No i tutaj generalnie Was nic nie interesuje, tylko tak jak mówiłem, tutaj w monitoringu e, wszystko to ustawiacie sobie, co tam potrzebujecie. E, widzicie mniej więcej, jaki jest wzrost tych F P S-ów i tak dalej, temperatur. Więc przy odpaleniu chociażby Furmarka, przy odpaleniu Superposition czy Valei, one mają niby wbudowane Superposition, Valeja czy Furmark, e, temperaturę i liczbę klatek, e, ale możecie tym programem dodatkowo sprawdzić to na grach, czy właśnie na tych e, trzech programach. Dodatkowo możecie w O C C T. E, więc tak wygląda podkręcanie karty graficznej. Jeżeli macie już ustawione wszystko, to myślę, że e, parę klatek Wam wpadnie dodatkowo. Więc to by było na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że ten krótki film, jak Valeja czy Superposition, zobaczcie jeszcze na koniec Superposition, tutaj macie benchmark, Performance, V R Ready i Stress. Stres w darmowej wersji jest zablokowany. Bierzecie Performance, bierzecie swoją rozdzielczość ekranu, jeżeli macie, i zależy jaka karta, jaki ekran, najbardziej się ustawia do swojego ekranu, czyli na przykład, nie wiem, żeby dobrze sprawdzić kartę, no to bierzecie tysiąc osiemdziesiąt Extreme, tutaj DirectX, no i Run, i nam się uruchomi cały ten Superposition Benchmark. Więc on jest naprawdę wymagający i wyłapie wam, jeżeli jakieś są artefakty w trakcie podkręcania, że jeżeli za dużo, jeżeli za dużo podkręcicie, to może się zdarzyć tak, że raczej nie powinniście karty zepsuć. Jeżeli byście podkręcili na przykład plus siedemset sześćdziesiąt cztery, tak przykładowo, czy sześćset dziewięćdziesiąt jeden zatwierdzicie, to powinien wam ewentualnie wyskoczyć blue screen. Więc tutaj macie tą pewność, że takie zabezpieczenie jest i wróci to do stanu początkowego, jeżeli tutaj nie zdążycie tego zapisać. Więc tutaj musicie brać to pod uwagę i e, tak to wygląda. Tak samo jeżeli podkręcacie pamięci, e, to też tutaj będzie to tak to wyglądało. No i power limit w zależności od karty, w moim przypadku jest sto trzynaście. Bierzecie power limit na maksa. Wtedy nawet bez podkręcania tej karty, bez ustawiania tutaj czy to rdzenia, czy to pamięci, sama karta dostaje takiego lekkiego boosta w trybie tak zwanym turbo karty. Więc tak to wszystko wygląda. Jeżeli Wam się spodobał ten krótki, ale myślę, że pomocny odcinek, to dajcie łapkę w górę, subiczka i możecie dać również dzwoneczek, jeżeli jesteście nowi. Mile widziany jakiś komentarz, może wy macie jakieś rady, może wy macie jakieś programy, które mogą pomóc, to napiszcie w komentarzu. I e, patrzcie linki w opisie materiału do różnych sklepów, do Facebooka, Instagrama i tak dalej. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Hej, hej!